Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy zamieszanie, które odczuwasz, nie jest przypadkiem szeptem wszechświata, który w ten sposób przekazuje swój wielki plan przez ciebie? Co by było, gdyby progi twojego życia nie były przypadkowymi przeszkodami, lecz kosmicznymi zaproszeniami do wejścia w wyższy wymiar istnienia? A co, jeśli nie jesteś zagubiony w tym między, lecz stajesz się nieskończenie większą wersją siebie, odkrywając swoją prawdziwą istotę? W ogromnym gobelinie kosmosu wszystko jest ze sobą fundamentalnie powiązane na poziomie kwantowym, gdzie cząsteczki tańczą pomiędzy możliwościami, istniejąc jednocześnie w wielu stanach, odzwierciedlając nieskończony potencjał samego życia. Kiedy znajdujemy się zawieszeni pomiędzy wyborami lub tożsamościami, nie jesteśmy zagubieni, stoimy na progu nieskończonej kreatywności. Czy zatem możliwe jest, że niepewności, których się obawiamy, są w rzeczywistości portalami do głębszej i bardziej rozszerzonej rzeczywistości? Naukowcy odkryli coś niezwykłego na poziomie kwantowym: cząsteczki mogą istnieć jednocześnie w wielu stanach, co jest zjawiskiem nazywanym superpozycją. Podobnie jak te cząsteczki kwantowe, w naszym życiu zdarzają się chwile, kiedy również istniejemy pomiędzy stanami, zawieszeni w świętej przestrzeni nieskończonych możliwości. To, co niektórzy nazywają niepewnością, fizyka kwantowa ukazuje jako pole nieograniczonego potencjału, otwarte zaproszenie do odkrywania swoich ukrytych sił i uśpionych aspiracji. Chwile zawieszenia mogą wydawać się głęboko niekomfortowe, ponieważ nasze stare definicje siebie jeszcze nie zostały całkowicie rozpuszczone, podczas gdy nasze nowe ja jeszcze w pełni się nie wyłoniły. Jednak ta liminalna przestrzeń posiada niezwykłą moc, jeśli pozwolimy sobie na odpoczynek w niej bez osądzania i lęku. W ten sposób oddajemy hołd naszemu połączeniu z źródłem wszelkiego stworzenia, tym samym źródłem, które prowadzi elektrony i galaktyki. Czy możliwe jest, że te same prawa, które kształtują gwiazdy i atomy, kształtują również nasze dusze? Dziś badamy, jak nawigować te głębokie momenty przejścia, nie traktując ich tylko jako okresy zmiany, lecz jako kwantowe bramy do wyższej świadomości. Dla tych, którzy szukają zrozumienia tych tajemniczych przejść, nawet Einstein przyznał, że najpiękniejsze doświadczenie, jakie możemy mieć, to tajemniczość. Jest to podstawowe uczucie, które stoi u kolebki prawdziwej sztuki i prawdziwej nauki. Może nasze największe przełomy leżą właśnie w tych miękkich przestrzeniach pełnych zadziwienia i niepewności. Pierwszym znakiem świadczącym o wejściu w pole kwantowe transformacji jest to, co naukowcy nazywają koherentną oscylacją, zjawisko, w którym cząsteczki zaczynają wibrować w harmonii z wyższą częstotliwością. W ludzkim doświadczeniu objawia się to nagłym rozwiązaniem starych wzorców i przekonań, niewytłumaczalnym poczuciem synchronizacji z czymś większym, chwilami głębokiej jasności pośród pozornego chaosu oraz głębokim poczuciem wiedzy, która wykracza poza logiczne rozumienie.
Neuronauka pokazuje, że w tych okresach mózg wchodzi w stan zwiększonej neuroplastyczności, sieci neuronowe, które kiedyś definiowały naszą rzeczywistość, stają się bardziej płynne i elastyczne. To tak, jakby nasza biologia przygotowywała nas do kwantowego skoku w świadomości, pytając, co jeśli nasz układ nerwowy jest dostrojony do symfonii gwiazd. Drugim znakiem jest to, co fizycy nazywają splątaniem kwantowym, tajemniczym zjawiskiem, w którym cząsteczki pozostają połączone, niezależnie od odległości. W trakcie transformacji możesz doświadczyć synchroniczności, które zaprzeczają prawdopodobieństwu znaczących połączeń pojawiających się w idealnym momencie, poczucia bycia kierowanym przez niewidzialną inteligencję, spontanicznych wglądów, które zdają się pochodzić spoza przestrzeni i czasu. Pozostając otwartym w czasach niepewności, wtapiasz się w leżące u podstaw pole świadomości, w sferę, gdzie każda możliwa rzeczywistość istnieje w potencjale. Badania instytucji takich jak HeartMath Institute wykazały, że nasze serca generują pola elektromagnetyczne, które mogą rozciągać się daleko poza nasze ciała, dosłownie transmitując naszą transformację w pole kwantowe. Czy możliwe jest, że nasze serca są kwantowymi instrumentami dostrojone do melodii kosmosu? Trzecim znakiem jest przejście fazowe, moment, w którym materia przekształca się z jednego stanu w inny, jak woda staje się parą. Świadomość również posiada momenty przejścia, w których zmiana ilościowa przekształca się w jakościową transformację. Możesz zauważyć, jak stare sposoby bycia naturalnie zanikają, poczucie wyłaniania się czegoś większego, wzrost płynności i synchronizacji w twoim życiu, naturalne dopasowanie do wyższych możliwości. Kiedy łączymy się z tym wewnętrznym polem, stajemy się świadomymi współtwórcami naszej rzeczywistości, zdolnymi kształtować naszą przyszłość z miejsca nieskończonych możliwości. To nie tylko spekulacje metafizyczne, biologia kwantowa pokazuje, że życie działa zgodnie z zasadami kwantowymi koherencji i nielokalnego połączenia. Kto może powiedzieć, że twoja ewolucja nie jest głęboko powiązana z kolejną wielką zmianą w świadomości wszechświata? Pomyśl o swoim życiu jako o kosmicznym tańcu, gdzie każdy krok jest kierowany przez cichą inteligencję, która ożywia. W trakcie tej kwantowej transformacji prawdopodobnie napotkasz to, co nazywam punktami zapaści. Są to momenty przejścia, kiedy stara rzeczywistość rozpuszcza się, ale nowa jeszcze nie została w pełni ukształtowana. W języku fizyki kwantowej jest to podobne do eksperymentu z podwójną szczeliną. Stan kwantowy pozostaje w superpozycji, pełen nieskończonych możliwości, aż do momentu, gdy świadomy obserwator zapada go w jedną wynikową rzeczywistość. Tutaj to ty stajesz się tym świadomym obserwatorem, nie będąc jedynie biernym świadkiem rozwoju twojego życia, lecz aktywnym uczestnikiem jego tworzenia. Wszechświat szeptał przez każdą synchroniczność, zachęcając cię do przejścia przez portal własnego stawania się.
Tak jak cząsteczki tańczą jednocześnie w wielu stanach, twoja rzeczywistość również unosi się w przestrzeni nieskończonego potencjału, zanim skrystalizuje się w formie. Pytanie do rozważenia: jeśli rzeczywistość jest rzeczywiście migoczącym polem możliwości, jak żyłbyś inaczej, wiedząc, że możesz wpłynąć na to, która fala stanie się twoją następną rzeczywistością? Narzędzia do nawigacji punktów zapaści. Kolejnym punktem do rozważenia jest to, że tak jak system kwantowy pozostaje w stanie superpozycji, aż do momentu zaobserwowania, tak twoja nowa rzeczywistość czeka na twoje świadome uczestnictwo. Oto kilka praktyk, które pomogą ci ustabilizować i ukierunkować energię w tych przełomowych momentach. Pierwszym narzędziem jest kwantowe oddychanie, równoczesne wdech, pauza, wydech, pauza. Wyobraź sobie każdy oddech jako falę światła delikatnie pulsującą przez twoje ciało. Komórki, z każdą przerwą, wyczuwają, jak pole kwantowe reorganizuje się wokół twojej najwyższej wizji. Dwie czyste częstotliwości, w szczególności 432 Hz, to pierwotny język stworzenia. Słuchanie 432 Hz, częstotliwości, która według wierzeń rezonuje z sercem kosmosu, może pomóc ponownie dostroić twoje ciało, umysł i ducha do uniwersalnego planu harmonii. Trzeci element to oscylatory kryształowe. Kryształy, takie jak kwarc, naturalnie wibrują na stabilnych częstotliwościach, działając jak małe strojki dla twojego pola energetycznego. Trzymanie lub medytowanie z kryształem może zakotwiczyć twoje intencje w fizycznej formie, przypominając ci, że to, co przyciągasz, już manifestuje się w subtelniejszych sferach. Czwarta praktyka to koherencja serca. Połóż ręce na sercu, zamknij oczy i oddychaj głęboko. Wyobraź sobie, że złote światło emanuje z centrum twojego serca, pulsując w całym ciele i poza nim. Poczuj emocje takie jak wdzięczność, miłość lub współczucie, ponieważ emocje te są znane z tego, że synchronizują twoje pole elektromagnetyczne z rytmem serca Ziemi i kosmosu. Zastanów się nad pytaniem, co jeśli każdy rytm twojego serca to miniaturowe wydarzenie zapadania, przekształcające potencjał w rzeczywistość w doskonałym kosmicznym rytmie. Każdy punkt zapadania to nie kryzys, lecz zaproszenie, zaproszenie do świadomego uczestniczenia w swojej własnej ewolucji. Dyskomfort, który odczuwasz, to stare ja wypuszczające swój uchwyt, podczas gdy nowe ja wyłania się z niejawnej rzeczywistości. Pozwól sobie stać w zachwycie nad tymi momentami przełomu, ufając, że inteligencja, która organizuje galaktyki, prowadzi również każdy twój krok. Kiedy te momenty kwantowych bram pojawią się, pamiętaj, że obserwator wpływa na to, co obserwowane. Twoja uwaga, intencja i gotowość do zaakceptowania niepewności kształtują samą tkaninę twojego świata. W tym tańcu kosmicznego stawania się jesteś zarówno tancerzem, jak i tańcem, falą i cząstką, pytaniem i odpowiedzią. Ostatnia myśl to, że istnieje cicha moc w staniu na krawędzi własnej ewolucji, w przerwie między wdechem a wydechem, potencjałem a manifestacją. Cały wszechświat oddycha z tobą. Wyjdź odważnie w tę przerwę i pozwól jej przekształcić cię w kolejną wielką wersję siebie.
Gwiazdy patrzą i kibicują ci podczas tej kwantowej transformacji. Podczas tej transformacji prawdopodobnie napotkasz to, co nazywam punktami zapadania, momenty, gdy stara rzeczywistość wydaje się rozpadać, ale nowa jeszcze nie w pełni się ujawnia. Pomyśl o swoim życiu jak o kosmicznym tańcu, w którym każdy krok jest prowadzony przez cichą inteligencję animującą gwiazdy. Te punkty zapadania to momenty przełomowe, kiedy stara rzeczywistość rozpada się, ale nowa jeszcze się nie ujawnia. W języku fizyki kwantowej jest to podobne do eksperymentu z podwójną szczeliną, gdzie stan kwantowy pozostaje w superpozycji, pełen nieskończonych możliwości, dopóki świadomy obserwator nie skolaps go w pojedynczy wynik. W tym momencie stajesz się tym świadomym obserwatorem. Nie jesteś jedynie biernym świadkiem rozwoju swojego życia, ale aktywnym uczestnikiem jego tworzenia. Wszechświat szepcze przez każdą synchroniczność, zapraszając cię do przejścia przez portal własnego stawania się. Tak jak system kwantowy pozostaje w stanie superpozycji, dopóki nie zostanie zaobserwowany, twoja nowa rzeczywistość czeka na twoje świadome uczestnictwo. Każdy punkt zapadania to nie kryzys, lecz zaproszenie, zaproszenie do świadomego uczestniczenia w swojej ewolucji. Dyskomfort, który odczuwasz, to stare ja, które wypuszcza swój uchwyt, podczas gdy nowe ja wyłania się z niejawnej rzeczywistości. Pozwól sobie stać w zachwycie nad tymi momentami przełomu, ufając, że inteligencja, która organizuje galaktyki, prowadzi również każdy twój krok. Istnieją trzy praktyki, które pomogą w twojej kwantowej ewolucji. Pierwsza to medytacja koherencji kwantowej. Znajdź ciche miejsce o świcie lub zmierzchu, połóż ręce na sercu i oddychaj powoli, wyobrażając sobie, że twój oddech jest falami światła. Poczuj, jak rozszerzasz się poza fizyczne granice, pozwalając swojej świadomości połączyć się z polem kwantowym. Druga praktyka to ćwiczenie wyrównania pola. Stań boso na ziemi, unieś ręce ku niebu, wyobrażając sobie, że jesteś przewodnikiem między ziemią a kosmosem. Poczuj przepływ uniwersalnej inteligencji przez siebie i pozwól, aby twoje komórki wibrowały w harmonii z tym większym polem. Trzecia praktyka to rytuał kalibracji świadomości, który wykonujesz w czasie nowiu lub pełni księżyca. Zapisz, co pojawia się w twoim polu, wypowiedz swoje intencje do wody, wypij ją, wprowadzając te nowe częstotliwości do swojego ciała. Zaufaj w doskonałe rozwinięcie swojej transformacji. Pamiętaj, w tym wielkim kosmicznym tańcu, twoja transformacja nie jest tylko osobista, jest częścią wszechświata, który staje się świadomy samego siebie przez ciebie. Każda cząstka kwantowa, każda gwiazda, każda galaktyka porusza się w doskonałej synchronizacji, a ty nie jesteś inny.
Twoja ewolucja jest częścią tej wielkiej kosmicznej symfonii. Kiedy pojawi się wątpliwość, pamiętaj, że nawet najbardziej fundamentalne cząstki naszego wszechświata istnieją w stanach możliwości, zanim zmaterializują się w formie. Twoja obecna niepewność to po prostu twoja świadomość, która bada swoje ogromne potencjały, zanim przejawi się w kolejną ekspresję. Przyjmij tajemnicę i zobacz, jak wszechświat, w całej swojej mądrości, bez wysiłku orkiestruje twoją najwyższą ewolucję. Nie jesteś zagubiony w międzyczasie. Stajesz się nieskończenie większą wersją siebie. Jeśli ta eksploracja kwantowej transformacji rezonuje z twoją drogą, polub ten film i zasubskrybuj nasz kanał. Do następnego razu, ufaj w nieskończoną inteligencję, która prowadzi zarówno atomy, jak i galaktyki. Twoja transformacja jest dokładnie na swoim kursie ku lepszemu życiu.